Cześć, witajcie! Dzisiejszy filmik będzie mocno hojowy. W pierwszej kolejności cofniemy się o trzy miesiące i pokażę Wam wysiew tych hojek. Są już, jak widzicie, bardzo dorodne, dlatego później przyda im się przesadzenie już do podłoża docelowego. I standardowo, jak to przy hojach, będzie to podłoże takie à la Lehuzapon. Wyjątkowo o mniejszej frakcji, bo jak wiecie lub nie, <laughs> wolę to podłoże, które jest zdecydowanie większe. Jednak skończyło mi się, mam około pięć sześć litrów odłożonego podłoża, jednak było ono już używane i potrzebuję wyparzenia w garnku albo innej dezynfekcji. Zazwyczaj robię to właśnie na starej patelni, ale nie mogę się coś za to zabrać, także kupiłam sobie świeże podłoże i teraz testuję taką mniejszą frakcję, która pod hoję nawet może być lepsza, zwłaszcza te małe okazy, bo niweluje do zera możliwość przeschnięcia danej sadzonki. Te kamienie i skały o mniejszej frakcji lepiej dolegają do korzeni i zabezpieczają je na ewentualne okresy suszy, które teraz w okresie letnim mogą się zdarzać, no bo czasem się zdarzy coś podlać trochę za późno. Dlatego te małe sadzonki chciałabym być, chciałabym, żeby były zabezpieczone. Zaraz po otwarciu przesyłki i posadzeniu tych hojek wrócimy, ponieważ tutaj mam hoję, która doznała lekkiego szoku, właśnie też między innymi z racji na przesuszenie. Oraz mam cztery hoje, których Wam jeszcze nie przedstawiałam, a są ciekawe i też już posa-, potrzebują swojego posadzenia, bo się ładnie ukorzeniły w perlicie. Idziemy otworzyć nasiona, a zaraz się widzimy przy przesadzaniu. Zapraszam!
Cześć, witajcie! Dzisiaj skupimy się na hojach, bo przyszła do mnie przesyłka od Marka z kanału Marek i Rośliny. Są tu nasiona. Nasiona hoi papaschonii. Od razu bierzmy się do otwierania. Nie są to pierwsze moje nasiona hoi. Mam już z nimi małe, bo małe, <laughs> ale doświadczenie. Dlatego też postanowiłam zaryzykować znowu. Poprzednie nasiona miały swój wysiew w październiku dwudziestego drugiego roku i od tego czasu dorosły do takiego rozmiaru. Miałam trzy nasionka. Jedno podczas wyjazdu niestety uschło i nie udało się go odratować. Co wyczytałam ostatnio u sprzedającej, że liście te wolą bardziej zacienione miejsce, dlatego zmieniłam im miejsce i już widać, że liście zaczynają się robić nieco ciemniejsze i bardziej ciekawe w odbiorze. Gdy ta hoja jest w pełnym słońcu, to liście są takie zielone, a jednak takie ciemne są dużo ciekawsze. Wracajmy do tych nasion, bo je trzeba szybko wysiać. <laughs> I tak, przy nich super mi się sprawdził ten Trifern Fiber. Dalej są w nim. Chyba znowu podejmę próbę.
Tutaj są dwie sadzonki Hoi Caramel. Caramel. <laughs> Były one zasuszone, tak jak widzicie po tej. Ta niestety nie odzyskała jeszcze turgoru, ale z tego co widzę, o nie, tutaj korzenie nie ruszyły. Ale ta się bardzo ładnie aktywowała pomimo zasuszenia, więc się cieszę. Okej. Wow. Nasionek jest sześć. O! Chyba dostałam nawet <laughs> włos kotka gratis. No i wystarczy jeden mocniejszy podmuch i one zlatują. Taki puszek. I co? Porozdzielam je. Co nie jest proste. Łapią się do wszystkiego. Hop. To pudełeczko jest zamknięte i panuje w nim bardzo duża wilgotność, bo poza tym, że jest zamknięte, to znajduje się w witrynce. Dlatego bez obaw kładę je sobie po prostu na podłoże, bo z pewnością nawet jeżeli w podłożu nie będzie, nie będą sięgały podłoża, to w samym tym pudełku będzie na tyle wysoka wilgotność, że dadzą radę. Także już je zamykam. Zaraz wrócę do witrynki. Nie mogę się doczekać, aż wypuszczą pierwsze liście, zwłaszcza że hoya papaschonii należy do tych szybciej rosnących i bardzo łatwo samozapylających się, także liczę niedługo, niedługo, no, w perspektywie roku <laughs> na własne nasiona. Musi to być mega ekscytujące. Tu przy tej hoi widać, że już łodyga twardnieje. Zaczyna to być silna, niezależna roślinka. Zastanawiałam się, czy by ich nie rozsadzić, ale podoba mi się taki gąszcz w tym kubeczku, więc chyba już zostaną tak na wieki wieków razem, <laughs> bo w momencie, gdy ich korzenie się poplątają, to myślę, że to nie będzie możliwe, żeby je rozdzielić, ale zawsze można uciąć szczyt. Zobaczymy, jak będzie. Liczę, że te liście zrobią się jeszcze ciemniejsze. Tutaj z tyłu możecie zobaczyć filodendrona. Jest to filodendron ru-, filodendron rubrocinctum platinum. Z tym przepięknym, ogromnym liściem. Jest to pierwszy liść, który wypuścił tak piękny u mnie, bo poprzednie dwa są lekko zmarnowane. Jest to roślina z importu. Kupowany był w Ecuagenerze. Ecuagenerze. Mm.
No myślę, że już tak z pół roku, półtora roku temu. Jakoś do tej pory nie miał szczęścia. I nie wiem, czy mu nie pasowało miejsce, czy podłoże. Chociaż podłoże się nie zmieniło. Jedyne co, to teraz jest w glinianej doniczce. Może to był klucz do sukcesu w jego przypadku. A poza tym hojowym nabytkiem w postaci nasion mam Wam jeszcze do pokazania jeden unboxing. Jeden z tych nagranych, który jeszcze się nie pojawił na kanale, więc myślę, że taki hojowy odcinek w pełni to będzie dobra okazja, żeby Wam go zaprezentować. Zafunduję Wam przegląd witrynki. Sporo tu nowości, ale więcej następnym razem.
Na początek zajmiemy się tą sfatygowaną hojką. Jest to hoya serpens, którą przesuszyłam i ostatkami nadziei wrzuciłam do zamkniętego takiego pudełeczka z perlitem na dnie. I efekty są zadowalające. Pojawiły się korzenie na pędzie, dlatego zostanie troszkę pocięta i od razu zagęszczona. Niestety ją mocno przesuszyłam. Obawiałam się, że nie wyjdzie z tego cało, ale jak widzicie, nie można tracić nadziei. <laughs> Zawsze jest szansa. Co jak co, ale hoje należą naprawdę do wytrzymałych roślin. Obieram trochę te korzenie z perlitu. Bardzo delikatnie robię to, żeby przypadkiem nie uszkodzić ich. <laughs> Tu będzie całkiem sporo tych sadzonek. Tutaj jest tylko jeden listeczek. Masa korzeni, ale jeden listeczek, dlatego trafi to jako jedna sadzonka. Jeżeli ich jest tak aż dużo, to myślę, że mogą trafić do, do takiej większej osłonki. Hojom po cięciu należy dać odpocząć. Muszą się zagoić wszystkie rany po cięciu. Dlatego sadzonki te trafią sobie już do podłoża, ale nie będą podlewane, tak myślę, jeszcze przez dwie trzy godzinki, żeby wszystkie rany zaschły i nie pojawiło się znowu żadne gnicie. Ach, te drobnolistne hoje. Sadzenie ich nie należy do najłatwiejszych. Czułabym się bezpieczniej, jeżeli te drobne listeczki nie dotykałyby podłoża. Jednak przy tak malusieńkiej hoi nie wiem, czy to się uda. Coś niesamowitego. Korzeń na szypułce kwiatowej. Doniczka prawie pełna. A tu została jeszcze jedna sadzonka do posadzenia. To jest już większa sadzonka, dlatego poświęcam te dolne liście, żeby posadzić ją głębiej.
Oj, oj, oj. Tutaj jest szypułka kwiatowa. Dlatego już nie odrywam tych liści i postaram się ją zostawić na powierzchni. Nie jestem pewna, jak to jest w tym przypadku, ale jeżeli ona nie odpadła do tej pory, to wydaje mi się, że Hoya Serpens może być jedną z tych, które potrafią kwitnąć kilkakrotnie z jednej szypułki. Dlatego jeżeli hoja nie odrzuca jej sama, to lepiej jej nie przeszkadzać i zostawić to naturze. Będzie chciała, będzie tego potrzebowała, to odrzuci, co nie będzie jej niepotrzebne. Posadzone nie prezentuje się teraz jakoś zjawiskowo, ale z czasem będzie coraz ładniejsza. Został mi jeszcze ten maluch. I tą sadzonkę tak dla bezpieczeństwa zostawię jeszcze w perlicie. Niech się spokojnie dokorzeni i wtedy trafi do samodzielnej doniczki. Zaczęłam od Hoi Serpens, bo resztę sadzonek mam również w perlicie i planuję go sobie tu zrzucać. W kubeczku mam Hoję Acute Variegate oraz drugą, <laughs> której nazwy nie jestem Wam w stanie podać. Ma takie wydłużone liście, lekko mechate i jest bardzo płodna w nowe pędy, bo tutaj idzie. I tutaj w poprzednim oczku przy nasadzie również idzie stożek wzrostu. Miałam nagranie z rozpakowywania tych hojek i przez to, że ich było tak dużo, to część etykietek mi pospadała. Nie jestem jednak w stanie ich teraz dopasować. Znaczy no, przy użyciu internetu będę walczyć, bo miałam nagranie z otwierania tej paczki i mówię, dobra, nagrałam to, to puszczę sobie nagranie i będzie ok. No a tu mały klops, bo <laughs> nagranie zgubiłam. Dlatego też widzimy się dopiero przy przesadzaniu tych hojek, a nie otwieraniu, unboxingu. Dobrze, i teraz pytanie, czy te hoje trafią w kubeczki, czy może już do doniczek? Ta hoja wydaje się być na tyle odporna, że posadzę ją do doniczki i trafi sobie do osłonki na okno. Szykuję, już jestem na finiszu filmu stworzenia hojowej kompozycji na oknie. Mam już powieszony karnisz. Czekam jeszcze tylko na... W zasadzie to czekam na dostawę w sklepie. Bo wynalazłam w Obi takie, się nazywa zawieszka na osłonkę. Przy jej użyciu możemy sobie roślinę podwiesić pod sufitem, czy tak jak w moim przypadku na karniszu. Kupiłam dwie takie, dwie takie zawieszki na testy.
Jednak jak się okazało, teraz gdy chcę domówić <laughs> resztę i jestem już zdecydowana na ilość, to nie ma ich. <laughs> Są jedynie dostępne w... Są dostępne jedynie stacjonarnie, a ja do Obi jednak mam kawałek drogi, więc zostało mi czekać. A tymczasem hoja no-name'owa trafiła do swojej osłonki. Na tej akucie zależy mi bardziej i wolałabym, żeby była lepiej ukorzeniona, gdy opuści witrynkę. Dlatego, ojejku, ona też tu wypuściła dwa stożki. Dwa stożki, a tu szypułkę kwiatową. Tutaj mamy jeden stożek wzrostu, tutaj szypułkę kwiatową, a tu drugi stożek wzrostu. Ale mam suche dłonie, ojejku. <laughs> Może ona potrafi jeszcze w perlit, tylko samodzielnie. Nie, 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 do podłoża. Rośliny może i fajnie się ukorzeniają w perlicie, ale jakoś nie jestem zachwycona ich wzrostem. No i perlit jest jednak lekki, te kubeczki potem się wywracają i... O. <laughs> Za dużo jest z tym zamieszania. A tutaj taki pakuneczek. Testowana była nowa forma rozmnażania i jak widzicie, sprawdziło się to pięknie. Jest tu multum korzeni. Hoje wypuściły już stożki wzrostu. Tak się nazywają. Jest to Dischidia iota, Dischidia ionta variegata oraz Hoya S R dwa tysiące dziesięć zero pięćdziesiąt osiem Philippines. Dobrze. Ojejku, ale ma mało korzeni. <laughs> Już ruszyła ze wzrostem. Tutaj mam taki piękny korzonek i chyba zdecyduję się na ucięcie tej sadzonki na dwie części. I już Wam mówię, dlaczego ona trafi do tego małego. Straci jeden liść. Ona trafia do małego kubeczka, ponieważ trafi z powrotem do woreczka. Udało się znaleźć większy woreczek. Czy dischidie rozmnażają się jak peperomia z liścia? Chyba nie, <laughs> ale przetestujemy. Nie mam tu wody? Nie mam tu wody, więc na razie w ten sposób. Nie mam wody, żeby ją podlać od razu. Wow, to jest naprawdę dobrze ukorzeniona hoja. I to jest ta hoya Philippines S R dwadzieścia dziesięć zero pięćdziesiąt osiem. Sadzonka jest podwójna, dlatego rozcinam ją również na pół, bo się pięknie ukorzeniła.
No pięknie. Te liście są cudne, tylko mocno mechate, kruczo-czarne na brzegach, a środek jest lekko zielony. Poszło nam naprawdę bardzo sprawnie i zostało zająć się hoją papaschonii. Jak widzieliście chwilę temu, dostałam sześć nasionek. To szóste jeszcze tydzień temu nie chciało wystartować, ale widzę już zalążek pierwszego listeczka, dlatego <laughs> to jedno nasionko zostanie sobie tutaj, a reszta trafi do doniczek. I mam dylemat, czy posadzić je razem. Dwie roślinki trafią do jednej doniczki, a reszta dostanie swoje prywatne kubeczki. Sadzenie sadzeniem, ale jeszcze trudniejszym etapem jest teraz oczyszczenie korzeni i przesadzenie do medium już docelowego. Sadzonki tej hoi papaschonii okropnie szybko podjęły wzrost i zastanawiam się, na ile będą ukorzenione. O, tak rozsądnie, powiedzmy. Jest tu troszkę korzeni, ale bez tragedii. <laughs> Nie było problemu z wyciągnięciem jej z podłoża, dlatego zapowiada się przyjemne przesadzanie. Zasypiam ją troszkę wyżej. Podjęła szybko wzrost, dlatego brakło jej troszkę światła, ewidentnie, w tym zamkniętym pojemniku. Co prawda znajdowała się w takiej standardowej odległości od lampy, dość blisko jak na sadzonkę dopiero ukorzeniającą się i podejmującą wzrost. Nie obawiałam się jednak tak ją dać, bo miała tą pokrywkę nad głową.
Niestety nastąpiła złośliwość rzeczy martwych i tym sposobem trzy sadzonki hoi papaschonii trafiły sobie do kubeczków, dwie tutaj mm, do wspólnej doniczki. Ta sadzonka, jak możecie zobaczyć, puszcza już powoli liście właściwe, bo te pierwsze, które wyszły, to są dopiero liścienie. One prawdopodobnie w krótkim czasie po podrośnięciu rośliny zostaną odrzucone. W każdym razie ostatnio Magda z kanału Wiedźmi Las wspominała o tym, że większość swoich hojek prowadzi jednopędowo. Ja tymczasem wolę je mieć dość gęściej. Tak jak tutaj. Jak jest okazja, to tnę sadzonkę, żeby ruszyła sobie na więcej pędów. Jest to bezpieczniejsze, bo jednak co dwa pędy to nie jeden. Jak coś się stanie z jedną z roślin, to jeszcze jest druga. A dodatkowo jest gęściej w tej doniczce. No i lepiej się to moim zdaniem prezentuje. A Wy jak prowadzicie swoje hoje? Jednopędowo? Czy jednak może w gęstszej doniczce? Dajcie znać. Chciałam się Wam pochwalić jeszcze jedną pięknością. Jest to hoya Mirabilis. Cudne takie ciemne liście o niewyraźnym unerwieniu, w ogóle go nie widać. Jedyne co, to jest lekko wypukłe na liściu. Ale nie o tym chciałam, bo zobaczcie, co tu się dzieje. I jest naprawdę przepiękna. Zobaczcie, jaki słodziak. Zapachu nie ma, ale z racji na katar alergiczny niestety nie jestem w stanie go doczuć. Ale piękne są takie włochate.
To jest pierwsza hoja, która u mnie zakwitła. Zwłaszcza, że była ona kupiona jako sadzonka cięta. Tak to kwitła mi na razie tylko hoja Bella oraz hoja obowata. Ale one były kupione już z szypułkami kwiatowymi. No i one bardzo lubią kwitnąć, także nie było to jakieś wielkie osiągnięcie. O, tu teraz widać fakturę tego liścia. Liść jest błyszczący, jednak taki lekko chropowaty w miejscu nerwów. Cudowne. A ten punkt kwiatowy to już po prostu hit. <laughs> Pan z kosiarą niestety nie odpuszcza, także kończymy na dzisiaj. Do następnego. Na razie! A tutaj znajdziecie link do jednego z poprzednich filmików. Zapraszam!